No cześć! Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z gry Subnautica i słuchajcie, dzisiaj mieliśmy iść do bazy obcych, ja wiem, ta baza obcych znajduje się gdzieś tam. Mamy zaćmienie słońca, patrzcie, ale fajnie trafiliśmy, ja. <laughs> Zaćmienie słońca i to wszystko wygląda epicko teraz, zobaczcie pod wodą, no jak noc, no, fajny efekt, dobra, tutaj nam zbiera, widzę cały czas. No i to zaćmienie słońca zaraz powinno nam, słuchajcie, minąć. Ogólnie, słuchajcie, dziękuję wam bardzo serdecznie za wszystkie zostawione łapencje, naprawdę jest moc. No i jeśli chcecie, możecie zostawić kolejne łapencje, które bardzo mnie motywują. Poza tym gra mi się bardzo podoba, więc bardzo się cieszę również, że seria wam się podoba. Co będziemy dzisiaj robić? Ano, słuchajcie, dzisiaj znajdziemy chip komputerowy. Wiem, że chcieliśmy iść do tej bazy obcych, ale dajcie mi jeden dzień, muszę sobie zrobić jeden dzień, jeden odcinek dodatkowy. Muszę sobie zrobić bazę, ponieważ ja nie mam gdzie trzymać tych wszystkich rzeczy. Potrzebuję zrobić sobie jakąś szafkę, więc potrzebuję rozbudować po prostu bazę. Już wiem, co mam zrobić, słuchajcie. Pierwsze, co zrobimy, to niestety, ale będziemy musieli sobie zrobić miejsce i wywalimy kilka rzeczy. Tak, będziemy musieli to wywalić. Niech sobie to tutaj leży. Mam nadzieję, że to na mnie zaczeka. Ewentualnie, słuchajcie, zgarniemy sobie te cuda. Okej. A my teraz będziemy płynąć. No mam nadzieję, że te wszystkie rzeczy będą tutaj trzymane. One raczej nie znikną. Bierzemy sobie... A, czekajcie. Jeszcze jedną rzecz musimy wziąć. No kurde. Oczywiście, ja wszystko wywaliłem. A tak nie może być. Bierzemy sobie te narzędzia nasze. One się nam jednak przydadzą. A to niech sobie tutaj będzie. Okej. Dobra. Słuchajcie. Płyniemy w jedno miejsce. Mam nadzieję, że... O, ja już ten biom stąd widzę. Musimy zgarnąć gumę silikonową, aby zrobić sobie nóż. Co to jest? Wow. No nie, no serio? Jaka pułapka? What the fuck? Musimy znaleźć zlepek nasion wodorostów. Potrzebujemy sobie to. Potrzebujemy zgarnąć. I musimy wytworzyć gumę silikonową. Jeszcze już nie mogę? No jeszcze może by mi się przydało jednak. O fuck, powietrze. Tlen. O dwa, no okej. Więcej nie możemy wziąć, widzę, nie wiem dlaczego. Tak jakbym nie miał miejsca, ile to miejsce zajmuje. No jeszcze tu się zmieści. Dobra, nieważne, wracamy do bazy, tyle nam wystarczy. I musimy znaleźć jeszcze, słuchajcie, jakiegoś koralowca. Potrzebujemy do tego nóż. I nożem będziemy mogli zbierać kolejne rzeczy, które nam się przydadzą. A ja jeszcze nie mam noża i to jest który odcinek, a ja nie mam noża i tak nie skapnąłem się może, że ten nóż jest potrzebny. No ale jak widzicie, najwyższy czas, żeby zrobić nóż. Okej, w porządku, robimy teraz sobie gumę silikonową.
Świetnie. Możemy zrobić troszkę więcej. Okej, wystarczy. I potrzebujemy, słuchajcie, tytanu. Raz, dwa, trzy, chyba nie wiem ile, naprawdę nie mam pojęcia, ale zrobimy sobie osobiste i nóż survivalowy. Super, dobra, przyda się nam w końcu ten nóż. Elegancko. <laughs> Okej. No wiadomo, tak. Okej, nóż. No i teraz tym nożem musimy znaleźć jedną bardzo ważną rzecz. Weźmiemy sobie jeszcze baterię. Baterię chyba wywaliłem gdzieś tam na dole. Zaraz po nią popłynę. Wszystko tu jest, prawda? Jest, bardzo dobrze. Zgarniemy sobie chyba wszystkie baterie. Możemy jeszcze wziąć wodę, którą sobie też możemy wypić już. To była woda? Co ja wziąłem? Nieważne, dobra. I szukamy sobie tego koralowca. Będziemy mogli dzięki temu wszystkiemu budować sobie... A to nie jest to? Czerwony koral stołowy. No i co? Okej. Świetnie. Nice. Elegancko, słuchajcie. Fajnie, możemy to zepsuć, ale co jeszcze tym nożem możemy zbierać? Jestem ciekaw. Wow! Ale jazda, teraz możemy zbierać wszystko. No nie, no Roxu, kurde, nie przeczytałem chyba waszych komentarzy wszystkich. Ale teraz możemy zbierać wszystko, czego nie mogliśmy zebrać wcześniej. Ale faza, no Jezus Maria, ale, nieważne. Idziemy zrobić może tą maszynkę już, bo chyba mamy wszystko.
Oxygen.
Okej. I co wy na to, żeby zbudować naszą bazę gdzieś w okolicy tej wyspy? Może nawet na tamtej wyspie. Co? To byłoby spoko. Okej, schodzimy, pięknie. I teraz tak, co my potrzebujemy, słuchajcie, żeby zrobić chip komputerowy? Próbka koralu stołowego, ruda srebra i kwarc. Ruda srebra i kwarc. Na pewno to powinienem mieć przecież. Nie mam rudy srebra i kwarcu? Kwarc na pewno mam. To jest kwarc, ale ruda srebra? O kurde. No nie mam rudy srebra. Tutaj nic takiego też nie będzie, chociaż czekajcie. Podnieść diament, <laughs> diament, ołów, podnieść złoto. Nie mamy rudy srebra, ale lipa. Ożeż ty kurde. Naprawdę? Dobra, słuchajcie, lecimy w takim razie w poszukiwania. Zobaczymy, czy gdzieś tutaj coś się uda nam ciekawego znaleźć.
Trzeba znaleźć rudę srebra. A, damy radę chyba w tym odcinku, nie? Chyba tak. Trzeba będzie gdzieś zanurkować. A! Ruda miedzi. Z tego leci ruda srebra, nie? Ołów. Ruda miedzi. Tytan. Coś wyleciało. <laughs> Gdzie to jest? Może wiecie co? Zanurkujemy trochę głębiej. Tytan. Możemy zanurkować troszkę głębiej i tam czegoś poszukać. Baterię mamy, więc raczej bez problemu. A to co? To też możemy na przykład sobie zebrać nożem? Jakie cuda! No nieźle. Okej, a to? Wow! Fajna rzecz. Dobra. Odkryłem coś nowego w tej grze tak późno niestety. Rudy srebra szukamy. Nie wiem, czy uda nam się to znaleźć. Mam nadzieję, że tak. Okej. Proszę. Ej, ale trzeba będzie przypomnieć cięcie. Okej, to znaczy mi na ty. No bo jest, wiesz, tak. No.
Najlepiej cięcia jak w takim tym to robić, jak włączasz tą mapkę taką z przedmiotami.
O nie, ja to często robię.
No tak, no ale chodzi o to, że wiesz, że wtedy nie widać cięcia.
A, no, dobra. Okej, jesteśmy z powrotem, było małe cięcie. I teraz szukamy cały czas tej rudy srebra. Damy radę czy nie damy rady? Mam nadzieję, że damy. Może znajdziemy coś jeszcze do zeskanowania przy okazji. Okej. Co to jest? Podnieś jajo zwierzęcia. Nie wiem, po co mi to kompletnie. Złomu na razie nie będę podnosić. Okej, wykryto promieniowanie. Spadamy stąd, bo niestety, ale zdrowie nam będzie tutaj spadać. Tu mamy coś ciekawego. Czy możemy coś zeskanować z tego? Nie. Gdzie ja mam? Gdzie mam swój skaner, ej? Tu jest. Co? Nie mam skaneru? Fuck. Zgubiłem skaner, ale lipa. Ale lipa, <laughs> ja cię kręcę.
30 seconds.
No niewiarygodne. Dobra, jestem mega przygotowany, widzę dzisiaj. No ale szukamy tej rudy srebra. Jestem ciekaw, czy mam jedną rzecz. Nie mam, a szkoda. Dobra. Czy tutaj mogę dać butelę jeszcze jedną? Chyba nie. Dobra, szukamy, szukamy, szukamy. Zobaczymy, czy coś ewentualnie tutaj będzie do zeskanowania. Później się najwyżej tutaj wróci. No nie, tutaj nic nie widzę za bardzo. No.
O. Ruda srebra. Panie i panowie, pięknie, mamy dwie rudy srebra, ale żem trafił tutaj. Ale możemy jeszcze sobie to wydobyć. Brak miejsca w ekwipunku niestety. Pięknie, dobra, świetnie. W takim razie dzisiejszy odcinek będzie udany. Dzisiejszy odcinek będzie udany, ale się cieszę. Okej, w takim razie wracamy. Czy coś jeszcze mogę zgarnąć sobie? No nie za bardzo. Ewentualnie tutaj widziałem jeszcze tą rybkę, o. O, fuck. Co to było? Dobra, uciekamy stąd. I robimy chip komputerowy. No w końcu, super, świetnie. W takim razie lecimy sobie do naszego... A, gdzie jest nasz ten? Tam jest, nie? Tak. Okej, śmigamy. Radiolatarnię. Tu zostawiłem radiolatarnię jeszcze. A, od razu przy tym. Niedobrze. Come on, come on. Trzeba będzie jeszcze wziąć skaner, bo ten skaner gdzieś zgubiliśmy. No i troszeczkę, no mamy mały postęp. Ej, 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 ty chodź tutaj, będziesz mi dasz mi jedzonko. Brak miejsca w ekwipunku, no szkoda. Okej. Co tu się dzieje? Ej, no trzeba to wszystko ogarnąć, wiecie, bo ja nie mogę już wejść do tej bazy swojej. I teraz tak, czego potrzebujemy do chipu komputerowego? Chip komputerowy już mogę zrobić, bardzo fajnie. Ale chip komputerowy to nie wszystko. Muszę jeszcze zrobić sobie tak, narzędzia i tutaj jest budowniczy baz. Bateria, chip komputerowy tworzy surowców pomieszczenia bazy i urządzenia. Aha. W porządku. Budowniczy zaprojektowany z myślą o tworzeniu doznanych wytrzymać nawet najbardziej ekstremalne warunki środowiskowe. W porządku. Czy ja będę już mógł tym się pobawić i czy będę mógł coś zrobić teraz? No i co ja mam? O! Ło! Ja cię kręcę, ale cuda. Aha, coś wybrałem i co? Okej, wyjdźmy stąd, co? Wyjdźmy stąd i zobaczmy, jak to działa. To musi do czegoś być przyłączone, <laughs> prawda? No oczywiście, że tak, ale to musi być wszystko do czegoś przyłączone. Moduły zewnętrzne.
Może nie? Możecie mi napisać, jak mam z tego korzystać, drabina. Bo ja wiem, że z tego trzeba coś, no bo trzeba coś połączyć, żeby to wszystko można byłoby zbudować. Bo to nie można tak sobie zbudować do tej. Nie można połączyć chyba do tej kapsuły tego wszystkiego. Więc napiszcie mi w komentarzach, jak to ogarniać. Ja tutaj spróbuję coś porobić. Fabrykator, przekaźnik komunikacyjny, wszystko tutaj jest. Szafka ścienna. <gasps> Wait, mogę tu zbudować szafkę ścienną? No nie, Jezu, tą szafkę potrzebuję. To jest właśnie ta rzecz, której naprawdę potrzebuję. Szafka. No nic nie może, nigdzie nie może być akwarium. Różne. Stół laboratoryjny, tabliczka, krzesło. Krzesła też nie mogę położyć. Czyli muszę po prostu to wszystko zbudować w innym miejscu. Tylko się zastanawiam. Włas, okno, wzmocnienie, sekcja jakaś. No nie, muszę to po prostu zbudować do czegoś, to trzeba przyłączyć. Nie wiem do czego, jeszcze nie wiem, ale niedługo może będę już wiedział. Z waszą pomocą. No, bo to się nic nie da z tym zrobić. Ale przynajmniej mam teraz ten chip komputerowy i będę mógł zacząć to robić. No dobrze, w takim razie odcinek jest jeszcze troszeczkę krótki, więc może moglibyśmy porobić jeszcze kilka rzeczy. Moduły zewnętrzne. Nie wiem, poczytam, oglądam, pooglądam, poczytam wasze komentarze, zobaczymy, co wy mi tam piszecie. No dobra, w następnym odcinku myślę, że możemy sobie polecieć do tej bazy obcych, a jeszcze kolejnym będziemy rozwijać naszą bazę. Czy coś możemy dodatkowo zrobić, myślę? Ogniwo energetyczne, mobilne źródło energii o wysokiej pojemności. Tego jeszcze nie miałem, więc możemy sobie to skraftować. Okej, tutaj też nic nie ma. Tutaj jeszcze jakieś narzędzia, myślę. Skaner już mam. Latarka, narzędzie naprawcze mam. Pęcherz pławny. Reakcja chemiczna wytwarza gaz lżejszy od powietrza w celu szybszego wynurzenia się. Bardzo fajna rzecz, możemy to później przetestować. Palnik laserowy do otwierania zamkniętych przedmiotów. Potrzebujemy diament. Zróbmy to w takim razie. Diament oczywiście mamy tutaj. Dobra, dzięki. Ktoś mi też pisał, że za te diamenty trzeba jakoś wpłacić, ja nie mam pojęcia. Wziąłem to po prostu, zgarnąłem z ziemi, więc mam nadzieję, że nie będę musiał. Palnik laserowy, no nie. Czekajcie, tu chcę tylko coś sprawdzić. Narzędzie naprawcze, bardzo przypomina ten palnik laserowy. Okej. No dobra, to ciekawe jest ten palnik laserowy. I ja nawet chciałbym go sprawdzić, wam powiem. Jedno miejsce jest takie, gdzie chciałbym coś otworzyć, ale nie wiem, czy ja teraz do niego trafię. Więc możemy spróbować ewentualnie, ale nie daję gwarancji, że ja tam rzeczywiście trafię na miejsce. Wodę sobie jeszcze zróbmy. Okej. Jeszcze troszkę wody.
Come on, come on. No dobra. Wypijmy sobie tą wodę. I czy mamy jakieś jedzenie przy okazji jeszcze? No niestety nie, najwyżej złapiemy coś po drodze. Odstawmy kilka rzeczy. Jeszcze muszę wziąć skaner, który będzie mi potrzebny. I myślę, że możemy lecieć. Mam nadzieję, że te rzeczy mi stąd tutaj nie znikną, bo byłoby naprawdę słabo. Weźmy sobie jeszcze ten skaner. Gdzie on jest? Bateria, to nie. Ej, gdzie jest skaner? Tu jest skaner. Dobra, okej, mamy skaner. Lecimy w jedno miejsce, może tym palnikiem uda nam się otworzyć to miejsce. My już tam byliśmy w którymś odcinku, dobrze wiecie, o co mi chodzi. To narzędzie sobie ten, budownicze, weźmy, przenieśmy. No i sprawdźmy, gdzie to było mniej więcej. Ciężko jest mi teraz powiedzieć. Myślę, że to mogło być gdzieś tam. Ej, tam jest chyba kolejna wyspa, nie? Widzicie? No, dobra. Płyniemy, zobaczymy, może uda nam się znaleźć. Co to jest za wąż? To na pewno nie jest tu, ale może coś da się zeskanować. Sprawdźmy, da się coś zeskanować. Fragment bioreaktora. A to ciekawe, będziemy mogli coś pewnie budować później. 1 na 2. Dobrze, zbierajmy takie rzeczy. To nie jest nic, tu nic nie ma. Dobra, płyniemy dalej. Okej, to tutaj gdzieś była taka duża część statku, tylko żeby teraz to znaleźć, to nie będzie łatwa sprawa, bo ten statek jest porozrzucany po całej mapie tak naprawdę. Więc przekonamy się. Może jednak. Ciemno, nie? Ja wiem. Ja wiem, że tu jest ciemno, ale może jednak nam się uda coś znaleźć. To było gdzieś w tych okolicach. Pamiętam, że przepływałem przez ten biom. Coś tu jest ciekawego. Podnieś złom. Złomu nie chcę na razie. Złom się znajdzie później, jak będzie potrzeba. Ale wiecie co? Muszę się rozejrzeć latarką. Kurde, nie mogę tego znaleźć. A szkoda, no. Okej. No chyba troszeczkę za daleko odpłynęliśmy, mi się wydaje. Coś tutaj jest ciekawego, patrzcie. Utnij nożem pnącza wodorostów. Wow. Ciekawe.
Blueprint acquired.
Okej. Może jeszcze troszeczkę popływamy dookoła. Może jednak uda nam się znaleźć. Kurde, że nie miałem wtedy znacznika. Co to jest? Co to jest, ej?
Wiecie co, ja sobie zapiszę grę? Co to jest? Rozbij pąka? Wow. Słonecznik morski. Okej, zgarniemy to. Dobra, bo to może być coś rzadkiego. O, fuck. Tygrysiczka? Ej. Wypadł. Płyta muszli koralowca. Chyba nie mogę tego zniszczyć. Słonecznik morski to już mam. O. No nie mogę tej tygrysiczki zabić nawet, no. Okej, dobra, słuchajcie, trzeba chyba stąd zwijać. Troszeczkę rzeczy zabraliśmy. To jest jakaś ogromna płaszczka. Ja. Wow. Wow, ale świetna rzecz. No nieźle. Dobra, słuchajcie, zanurkujemy sobie jeszcze w poszukiwaniu tego wraku, tamtego statku może. Może uda nam się znaleźć i zobaczymy, albo dobra, zobaczymy, co znajdziemy na tym dnie. Czekajcie, zapiszę sobie. I chyba tutaj powoli będziemy kończyć odcinek. Wow. Wow. To jest tyle złomu. Coś mnie atakuje.
30 seconds.
O nie, spadamy stąd, słuchajcie, nie ma bata. O shit. A się wkopałem. Dobra, wracamy do naszej bazy, słuchajcie. I tutaj zakończymy odcinek. Może troszeczkę za krótki jest dla niektórych. Ale mam nadzieję, że ciekawy. Dzisiaj dużo zrobiliśmy, słuchajcie. Dzisiaj popchnęliśmy to wszystko troszkę do przodu. Wiem, że już <laughs> mogę sobie w końcu zrobić ten nóż. Nie wiem, dlaczego tak późno na to wpadłem. <laughs> Dużo mi teraz to pomoże. Ale poza tym napiszcie proszę, jak budować te wszystkie Okej, jak budować, słuchajcie, wszystkie te struktury, co? Bo jestem w sumie tego bardzo ciekaw. Okej, ja w takim razie teraz kończę ten odcinek, no i słyszymy się już prawdopodobnie jutro. Jeśli chcecie kolejny odcinek jutro, pamiętajcie o zostawieniu łapencji w górę, ponieważ jeśli dobijemy 5000 łapencji, to już jutro pojawi się odcinek. Jeśli nie, na spokojnie pojutrze. Pamiętajcie, że ja nie robię wam czegoś takiego, że odcinek się nie pojawi, jeśli nie wbijecie. To jest po prostu dla was, jeśli chcecie mieć kolejny odcinek już jutro, to ode mnie wymaga to troszeczkę więcej pracy, ale widzę, że po prostu wam się to podoba, więc robię. Okej, dobra, w takim razie dzięki za oglądanie. No i cóż, prawdopodobnie widzimy się jutro w odcinku kolejnym, jak zobaczymy tą bazę obcych, ogarniemy ją, ponieważ mieliśmy już to zrobić, nie? Dzięki i cześć!